Idzie, idzie? Jeszcze głośniej musi być. Idzie, idzie?
Cześć, jestem Paweł. Też zaczynałem grać w waszym wieku. Zawsze w piłce chodziło o to, żeby się dobrze bawić. Na początku. A potem to stało się moją pracą. Także miło nam jest, że ugościliście nas dzisiaj i czekamy na wspólną zabawę.
Ja chodzę na piłkę, na takie treningi. Tak, bo mój brat chodzi na piłkę i ja, ja trenuję sobie.
Trudne strzelanie bramek?
Tak.
Dlaczego?
Bo oni są dobrzy. Ta fajna piłka jest bardzo fajna.
Okej. Tru- trudne rozgrywki za wami?
Bardzo trudne.
Jeszcze wam pokażę, jak się strzela piękne gole. Nawet na bramce stać się nie boję. Żeby zostać prawdziwym mistrzem, aby mieć szacun i sławę. Chłopaki ćwiczymy, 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 chłopaki ćwiczymy, jestem rocznikiem. Piłka skacze, a my z nią, piłka najfajniejszą grą. I I jak Wojtek chciałby grać, piłka.
No przede wszystkim radość, ogromną satysfakcję z tego, że możemy tutaj powitać naszych wspaniałych piłkarzy, a przede wszystkim jakiś przykład dla dzieci, czym mogą się w przyszłości zajmować, pożytecznym, nie tylko dla zdrowia, przede wszystkim dla zdrowia, ale też i dla rado- ku radości innym.
Jeszcze wam pokażę, jak się strzela piękne gole, nawet w bramce stać się nie boję. Świetnie podaję do drużyny, się nadaje.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Rozpoznajesz siebie tutaj?
<laughs> Zaraz jakiegoś Bolka i Lolka znajdziemy. To jestem tutaj.
Piłka jest okrągła, jak ziemski glob, ziemski glob.
Na świecie są takie dni, gdy niebo dziwo bardzo. To był strzał, to jest strzał.
Idzie, idzie?